Siemanko, z tej strony młody rybak. Zaczynamy dziś łowić. Okej. Ciekawe, co dziś, jak chcę dziś złowić suma. Choć już łowiłem, to nie nagrałem. Nie wiem czemu tak, ale nie wiem, to chyba był, chyba był tak cztery kilo, jak pamiętam, ale nie wiem. No. Łowimy. Kolejna, ja tylko na, na, no, na ryby takie jakby ja najlepiej łowię ryby tak jak najczęściej mi wychodzą takie ryby z wody. Bas i sum. Moje, to są moje ulubione ryby, bas i sum i jesiotr. Nie mam takiego levelu, żeby <laughs> jesiotrów nawet łowić, więc tutaj nigdy jesiotra nie złowiłem. Było zawsze moje marzenie, żeby złowić jesiotra, ale muszę mieć większy level. Powróciłem, bo dawno nie grałem, już nie, już z pięć sześć miesięcy. Więc sobie, no, żeby dla... O nie, branie. Na która? Która wędka? Okej. Ale ryba. Nie, to nie jest taka duża. Albo nie, jest coś. Okej. Jest coś. Nie jest jakieś chyba duże. Nie, kolejna. Dobra, to już chyba zdążę, nie? I co ta wędka robi? Aha, w bas. Fajnie. Lubię bardzo bazę, ale na serio. <coughs> Cieszę się z tego baza bardzo. Nie, to nie jest dużo. No to trochę coś tam. Um. I pozdrawiajcie. No, znaczy ja pozdrawiam. Wiejski Kurczak, taki kanał. Jakby. Czy proszę was, zaobserwujcie go. Lajkujcie mu filmy. Co tu za ryba? Medalowy bas biały. No, fajny. Siup. Bierzemy oczywiście. Muszę od nowa wszystko zarzucać. Mm, nie wiem, to... Nie wiem, zarzucę to.
Okej. Idziesz tam wędkę, okej. Okej. Zarzucamy. O, fajnie. O nie! Ryba, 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 szybko. Nie mogę przerwać. Odkładaj wędkę szybko. Damy? I bierz. Wiecie, że miałem jeden raz Fishing Planet takie coś, że co chwilę miałem rybę. To, ale fajne ryby właśnie. Co zarzuciłem? Ryba. Ryba, nie? I takie. To jest małe. Aha. Aha, medawa słoneczny. Siup. Ja mam wszystkie ryby po prostu. Nie wiem, jak chcę mieć kasę, po prostu ja wszystkie ryby biorę. Siup. Zarzucamy. Okej. Jeszcze jedną. Ciup, ciup. Co ten kurczaczek robi? Mhm, dobra. Zarzućmy sobie tą wędkę tu. Co jest? Okej. Nie. Nie, nie, nie. Udin, din, din, dun, no, ma din, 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 dun. Czy to będzie ten sum? Chyba nie, ale nie wiem. Coś jest na pewno. Coś jest. Ale nie wiem co. O, ale fajna może być rybka. Znaczy jakby każda ryba mnie cieszy, ale jak ona... O kurna. Nie wiem, czy to brać, czy zostawić.
Nie wiem, przegapię po prostu branie. Jak ja jestem... Nie. Nie chcę tego robić. Dobra. Ale nie wiem, no to tam rybę straciliśmy. Dobra, ale przynajmniej to jest. Co tu jest? Los. Aha, dobra. Bierzemy. Straciłem rybę, ja nie mogę. Mm. Siup. Nie wiem, następny filmik będę może sam albo z bratem, ale to jutro pewnie nie będzie, albo może, ale nie. Pewnie nie. Składamy. Siup, siup, siup. Okej. Trzymam. No, to trzeba zarzucić, zapomniałem. O Jezu. Tam, tam, tam. Siup. Okej. Okay. Mm-mm. No i czekamy na rybę. Na razie się nic nie dzieje, no bo dopiero sam się nie dziwię, bo dopiero co zarzuciłem. Czekamy. Mm, czekamy, czekamy. Aż coś weźmie.
Co, po co? No ale nic na razie. O, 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 jest branie. Kurde. Jest ryba. Jest. Jest ryba. Jest. Jest to ryba. Patrz. Jest ryba. Coś tam jest. Chyba bas. Wzdręga. A no właśnie. Mm, fajna ta wzdręga. Okej. Mm-mm. Zarzucamy. Siup. Hop, hop, hop. Dobra, dobra. Mamy. No i czekam na kolejne branie. Czekamy, czekamy. Czekamy. O, o, o. Aha. Znowu mała rybka. Hmm. Może będzie w prawdziwym życiu jakiś filmik, ale nie wiem. Zobaczymy. Siup, bas biały. Fajnie. Każda ryba mnie mało cieszy. Bo zawsze coś, nie? Siup. Znaczy jakby ja cały czas mówiłem, że lubię bardzo bazy, ale jak mam cały czas tak, no to tak, to już się znudzę. A trzeba czekać. Hmm, czekamy.
Czekamy, czekamy. Aż będzie branie. Mm. Oj. O, branie, branie. Aha, to sama wędka. Mm. Śmieszne było, jakby to było, by była taka sama ryba. Okej, jest już przy brzegu. Mamy bas czarny. trzydzieści złotych. Dobra, ostatnia teraz ryba i kończymy filmik. Zarzucam. Hop. No i czekamy na ostatnią rybę. Mm-mm. Czekamy. Tylko żeby było na tą wędkę. No tutaj, o, patrzcie. Nie wskazuję na tą najdłuższą, widzicie to? No, bo to zawsze coś jest. Ale pewnie tutaj znowu będzie na tej pierwszej. Hmm. Czekamy, czekamy. Oczywiście. O, branie, branie. Jedzie. Co to jest? Co to jest? Pewnie znowu was. Mm. Mm, młody bas okrągłowy. Okej. No to cześć. Już koniec.